Jest końcówka stycznia i prawdopodobnie na Waszych trawnikach są podobne widoki. Przyczyn takiego stanu rzeczy może być kilka. Po pierwsze, ukształtowanie terenu. Po drugie, zawartość próchnicy, czyli jakość Waszej ziemi. Jeśli zawartość próchnicy jest niewielka, to taka ziemia będzie akumulować mało wody i będzie słabo ją przepuszczać. Trzecią przyczyną może być po prostu zbita ziemia. W tym miejscu mam drogę wjazdową na działkę. Często tu wjeżdżam czy kosiarką, kładem, a nawet czasami przyczepką. I mimo że ziemię ułożyłem tutaj dobrą, to co roku stoi woda. Czwarty powód, dla którego się tak dzieje, jest po prostu taki, że ziemia pod tą wodą jest zamarznięta. W tych miejscach, gdzie ziemia jest najbardziej piaszczysta, ten problem nie występuje. Niestety są to idealne warunki do rozwoju chorób grzybowych, ponieważ u góry nad powierzchnią ziemi jest już w miarę ciepło, natomiast korzenie są zanurzone w wodzie, a nawet czasami całe rośliny, więc powoduje to straty. Co możemy zrobić, żeby w przyszłości uniknąć takich zastoisk wodnych? No przede wszystkim na glebach gliniastych, czyli na takich, jaką ja mam, powinniśmy zwrócić uwagę na aerację pustym bolcem i wypełnienie tych dziur piaskiem. Możemy również tak ukształtować teren, żeby ta woda odpływała z trawnika, nawet jeżeli powierzchnia gruntu jest zmarznięta. Trzecim i najważniejszym sposobem jest oczywiście dbanie o tą glebę, którą mamy, czyli budowanie tej materii organicznej w przyszłości próchnicy. To nie jest proces krótkotrwały, to jest wieloletni proces, ale każdymi działaniami powinniśmy zabiegać o to, żeby poprawiać strukturę naszej ziemi. Tyle w tym odcinku. Byle do wiosny!